Witajcie! Dziś przygotowałem dla Was ranking produktów, które wydały mi się naprawdę interesujące. Na razie nic nie zdradzę, ale zapewniam, że będą niespodzianki. Wszystkiego dowiecie się zaraz po napisach końcowych.
Numer 4. Antypoślizgowy uchwyt ułatwia kontrolę nad rękami. Długotrwałe, precyzyjne ostrza ze stali nierdzewnej doskonale dopasowują się do skóry. Posiadają trwały i wytrzymały antypoślizgowy uchwyt z tworzywa ABS. Posiadają siatkę zabezpieczającą, która chroni skórę, nie raniąc jej, i mogą delikatnie i bezboleśnie usuwać zbędne owłosienie. Sprzedawane opakowanie zawiera 30 sztuk golarek. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer 3. Zestaw 12 precyzyjnie szlifowanych golarek do brwi do przycinania i modelowania brwi. Ostre ostrze ze stali nierdzewnej umożliwia łatwe usuwanie włosków. Mała osłona znacznie zwiększa bezpieczeństwo produktu, pomagając chronić skórę i spełnić potrzeby użytkownika. Szybko i łatwo można nadać kształt brwiom, usunąć drobne włoski i wygładzić skórę. Jest kompaktowy, łatwy do przenoszenia i może być używany w dowolnym miejscu i czasie. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer 2. W opakowaniu znajduje się 6 golarek do brwi w trzech różnych kolorach. Stosowanie tej maszynki do golenia zarostu jest bezpieczne, delikatne i skuteczne. Jest łagodniejsza niż wyrywanie, woskowanie czy nitkowanie, dzięki czemu zmniejsza ból i zaczerwienienie. Wykonane są ze stali nierdzewnej z rowkowanymi ostrzami, które chronią skórę i zachowują długotrwałą ostrość. Ten depilator do twarzy nie tylko pomaga w modelowaniu brwi, ale także w usuwaniu owłosienia z ciała, złuszczaniu skóry i dermaplaningu. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer 1. Szczoteczka Wilkinson Sword Intuition Perfect Finish nadaje kształt brwiom i łatwo usuwa drobne włoski. Można również delikatnie złuszczać i wygładzać skórę. Wysokiej jakości ostrza są wyposażone w mikrogranulki, które chronią skórę. Doskonałe do usuwania włosów i złuszczania suchej skóry, dzięki czemu staje się ona gładsza. Dzięki niewielkim rozmiarom i kieszonkowej nasadce ochronnej możesz być zawsze i wszędzie gotowy do wykonania makijażu. Link do tego produktu znajduje się w opisie.